Uh-huh.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Przemko, a dzisiaj sobie gramy w wioskę. Oczywiście w Far Cry'a trójeczkę, w dominację. I ciśniemy. Dobra, dawać tu. Ja tu zajmuję. Ty już możesz tam lecieć, dawaj, leć. Leć! Co ty mi? Co ty tu robisz? Pałę chcesz mi obciągnąć? No. Wypieprzać już. Na co stoicie jak te pały? Ja se tu wejdę? Tu jest moja broń ulubiona. <laughs> Teraz wystarczy się patrzeć. Dookoła. Tam chodzi Maciej. Ciekawe, czy tu przyjdą skurwysyny, czy nie. Czy na środkowy pójdą. O kurwa. Środkowy jednak przejmują. Tu nie tak szybko, żeby przyszły. Otoczę ich. Nie będę frajerem. Z boku. Od boku ich wyrucham. Już widziałem jednego. Kurwa, jakie lagi, lol.
What the fuck?
<laughs> Co się dzieje? <laughs> Kurwa. W T F. What the fucking motherfucker. Migracja hosta już. No i ładnie. Znowu wyrzuciło. Dobra, jestem już. Wbiłem na nowego serwa i lecimy. O!
O tak! Gdzie się pchasz? Nie wiesz, że gdzie ciemno, tam się nie wchodzi? Jak jest ciemno, to znaczy, że gównem tam zalatuje. Ty baranie jeden. Ło, kurwa, mina! Jest! What the fuck? Dawajcie, ratujcie mnie, no! Klikam E. No co za barany! Zamiast pierw okolice oczyścić, to oni mnie ratują, barany jedne. Kto was życia nauczył? Na tej planecie nieszczęsnej. Tam jak we wodzie chodzi. Ja ci się tu pokąpię, ty cyganie jeden. Ale zalagowało. Shit. Asysta. Dawaj. Ratuj mnie, ratuj mnie, ratuj! Kurwa. No. Jak celujesz strzykawą. Janusz. Wżyłem i wsadziłeś. Dobrze. Jest tam ładnie. Same headshoty. Ło. What the fuck? No kurwa, znowu zamiast oczy... Co za barany ratują mnie zamiast oczyścić okolice. No kto was spłodził, że wy macie takie mózgi durne? Jeb! Namiotacza, kurwa. Nie sram się. Chuj tam. Mam zapasy prezenciki? Jeb tam. Ostro tam. Jeb. <laughs> Trzech od razu. <laughs> Trzech. <laughs> To było piękne. Chłopaki, o! Ilo się to was zebrało, ło! Koledzy, jak do gwałcenia żyrafy. <laughs> Maciej? Maciej dostał. Aj, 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 aj. Dobra, nie trzymam E, bo przyjdą barany. Mózgi im spłodził diabeł.
O tak. Shit. Tu siedział jakiś w ogóle? Nie było tu nikogo. No kurwa, co za chuje jedne! No znowu to samo, kurwa! Już trzeci raz, to za barany. Ratują mnie i ginę od razu. Dawaj, napieprzaj. Jak zabijesz ich, Janusz, jak ich zabijesz, to, to kawkę ci postawię w kawiarni. Gdzie? W drugą stronę. Ja tu jestem generałem. O tak, jak się mnie słucha. Prawidłowo. Bo bułki z gówienkiem dzisiaj nie dostaniesz na kolację. <laughs> Kurwa, jeszcze przejmuje tam chuj. Przejął, ale siedzi, siedzi skubany, jak się chowa, jak się chowa. No pokaż główkę. Pokaż główkę. Kurwa mać! Dawaj, Pawlik, Pawlik. No. Kurwa, brak słów mi po prostu. To za... To takie barany są już czwarty raz. To samo mówię do ciebie, Janusz. No nie, dalej mnie ratujesz. Tak to jest mówić do Januszów. Do Januszów. Same takie Janusze są w drużynie. Zamiast jabłka zbierać z drzew, to oni się biorą za grę. Dobra. Nie, nie mów, nie mów, że zginę. No. Nie! Kurwa! Piąty raz. Bo takich debili jeszcze nie widziałem. Co oni robią w ogóle? To jest moja jedyna szansa.
Nie. No uff. No jakby szósty raz mnie zabił, bym wstał i by mnie dednął, to bym chyba wyjebał
You look so tired. Get up. What are you doing? Just cheering you up. Okay. See, don't you feel better?
okno przez okno.
I do.
<laughs>
Thanks.
No, wypieprzaj, Pawlik. Gawlik tam. Jak się bawić, to się bawić. Drzwi wyjebać, okna wstawić. <laughs> Dobra, ziomeczki, trzymajcie się. Już niedługo Far Cry cztery. Cześć.